Cześć, tu Michalina, Twój nauczyciel języka francuskiego. Witaj w swoim ósmym dniu wyzwania dwadzieścia jeden dni z francuskim. Już mamy jeden tydzień za sobą i lecimy z drugim tygodniem. Jeżeli jeszcze nie wiesz, wczoraj dodałam na swoją stronę internetową michalina maria zalewska kropka com pracę domową dla Ciebie, żebyś mógł, mogła powtórzyć sobie, co było widziane przez cały tydzień, w sensie, żebyś mógł po prostu rozwiązać ćwiczenia i sprawdzić, czy wszystko zapamiętane i zrozumiane. Także tą pracę domową możesz pobrać, link wstawię Ci również poniżej w komentarzu, żeby było Ci łatwiej to wszystko znaleźć. A teraz ruszamy z dzisiejszym filmikiem. Dziś zobaczymy razem siedem czasowników w czasie przeszłym. I wszystkie te czasowniki będą w pierwszej osobie, jeszcze tylko zaznaczam. Czasowniki, które w języku francuskim odmieniamy w czasie przeszłym avec être. Jeżeli jesteś osobą początkującą, na razie tą informacją się nie przejmuj, zapamiętaj tylko dzisiaj te siedem czasowników. Ok, chcę, żeby ten filmik był krótki, a konkretny, także trzy, dwa, jeden, zaczynamy! Alors, pierwszy do zapamiętania jest je suis parti. Je suis parti oznacza pojechałem, pojechałam, poszedłem, poszłam, wyjechałem, wyjechałam. Zobaczysz podczas tego filmiku, że za każdym razem będzie e w nawiasach, tak jak tutaj Ci się wyświetla. Po prostu w rodzaju żeńskim dodajemy e, a w rodzaju męskim nie dodajemy. I uważaj, jeżeli do tej pory, bo to popularny błąd, z którym się spotykam na lekcjach, czy z uczniami, czy z ludźmi ogólnie, naprawdę bardzo popularny, nie mówimy je parti, tylko je suis parti. I na przykład pojechałem, pojechałam do dentysty. Je suis parti chez le dentiste. Powtarzamy. Je suis parti chez le dentiste. Numéro deux. Je suis né. Je suis né oznacza urodziłem, urodziłam się. Ok? To przydatne może być w urzędzie, kiedy pan, pani się urodziła. Powiecie, je suis né, urodziłem, urodziłam się i mówicie swoją datę urodzenia. Na przykład ja urodziłam się trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, no to powiem je suis né le, stawiam le przed datą, je suis né le trois septembre. On continue. Numéro trois. Po francusku, jeżeli chcesz powiedzieć upadłem, upadłam, powiemy je suis tombé.
Ok? On répète, powtarzamy. Je suis tombé. Na przykład spadłem, spadłam ze schodów. Je suis tombé dans les escaliers. Ok? To może się przydarzyć, ok? Także wiecie, je suis tombé dans les escaliers. On continue. Je suis allé oznacza poszedłem, poszłam, pojechałem, pojechałam. Na przykład pojechałem do Paryża na dwa dni. Ok? Czy pojechałam. Je suis allé à Paris pour deux jours. Je répète, je suis allé à Paris pour deux jours. Numéro cinq, numer pięć. Je suis resté. Je suis resté oznacza zostałem, zostałam. Na przykład zostałem, zostałam w domu podczas kwarantanny. Je suis resté à la maison pendant la quarantaine. Ok? Je répète, je suis resté à la maison pendant la quarantaine. On continue. Je suis retourné. Wróciłem, wróciłam. Je suis retourné. Par exemple, na przykład wróciłem, wróciłam do sklepu, bo może zapomnieliście kupić cukier. No to będzie je suis retourné au magasin. Ok? Wróciłem do sklepu. Je suis retourné au magasin. On continue. Numéro sept, siódmy, ostatni. Je suis entré. Powtarzam. Je suis entré. Co oznacza wszedłem, weszłam. Na przykład wszedłem przez garaż, bo na przykład wyobraźmy sobie, yy, drzwi wejściowe były zablokowane. Je suis entré par le garage. Je répète, powtarzam, je suis entré par le garage. Voilà, moi drodzy, tutaj przedstawiłam Wam siedem czasowników. Jest ich więcej, nie dużo więcej, a znajdziecie to właśnie na Waszej stronie dwadzieścia trzy e-booka. Jeżeli go jeszcze nie pobraliście, link również będzie poniżej. A teraz jak zawsze, jeżeli obejrzałeś, obejrzałaś ten filmik, napisz w komentarzu je suis parti. Ok? Także zapamiętujemy je suis parti, ok? A nie je parti. Je parti nie istnieje w języku francuskim, to jest nieprawidłowe. Pamiętaj, zostaw łapkę w górę, jeżeli nie subskrybujesz, subskrybuj ten kanał, aby więcej osób mogło również go oglądać, te wszystkie darmowe treści i widzimy się jutro na moim Instagramie Francuski z Michaliną, żeby obejrzeć dziewiąty filmik. Salut!